But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i ja dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym vlogiem. Jest godzina 10 i ja na 13 jadę do Ani. Ci, co oglądają TikToka, to wiedzą, ale powiem Wam, że dużo osób się spruło, że tak powiem, pod ostatnim TikTokiem. Nie wiem czemu, bo był on właśnie dodany głównie w celach humorystycznych i nie wiem, tam widziałam parę komentarzy, ale to nieważne, mega się stresuję, ale zawsze tak mam, jak idę do kogoś pierwszy raz, więc tak, stoję teraz przed szafą już jakieś dobre 10 minut i nie wiem, co ubrać. Na razie mam taką byle jaką bluzkę i spodnie dresowe, no ale w tym nie pojadę. Troszkę się stresuję, zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Hejka, jesteśmy już u Ani i zrobiłyśmy lasagne, a w zasadzie ona.
Tak, to siedzi moja mama poniekąd. Jest super zabawa, świetnie się bawimy, mamy imprezę stulecia normalnie, jak na stypie.
No nie powiedziałam, że jestem u ciebie.
A, no i co z tego? Ona jest u mnie. <laughs> Jak widać, mamy inną scenerię niż normalnie. Dziękujemy za wszystkie pomocne komentarze. Pozdrawiamy mamę Wolak.
I wszystkich, którzy pisali super pomocne komentarze na TikToku.
Dokładnie. Bardzo Was kochamy. Jesteśmy wdzięczni. Nasze serca należą do Was. Siemanko.
Nagrywamy teraz update TikToka wcześniejszego. I tak, znalazłyśmy super tło TikTokerki.
Dokładnie.
Zgasiłyśmy światło. <laughs> Zamknęła mnie tu pomocy. <laughs> Ok.
Och.
Ok.
Och. Czułam się obserwowana z dwóch stron.
Rel.
<laughs> Hejka, to jest moja super kolekcja, Wola chciała pokazać.
Nieprawda. Ty się chciałaś oczywiście pochwalić.
<laughs> Nieprawda, proszę mnie tak nie wyzywać.
Jasne. Ma książki, książkara profeska.
Oczywiście, że tak.
Dumne dziecko.
Moje dzieci. Dobrze je wychowałam chyba. Bo nie stoją. <laughs> O Boże, udało mi się.
W każdym razie obgadujemy ludzi.
Dokładnie, polecamy.
Nie ma to jak wspólny wypad na obgadywanie ludzi.
A to są właśnie Ania mi przed...
Właśnie! Przedstaw mi moje zwierzątka. Przecież to jest raj dla każdego dziecka.
Czekaj.
Moje wewnętrzne dziecko się obudziło, no hejka. No to tak. One ogólnie nie mają imienia, bo nigdy im nie wymyśliłam. Ale tu na przykład mamy... Co to jest? Sarna z Biedronki oczywiście, któraś tam edycja. Bardzo polecam, super mięciutka. Nie sprzedam.
Miałam truskawkę z tych takich pierwszych świeżaków.
Też mam, ale nie mam pojęcia, gdzie jest.
Ja miałam chyba prawie całą kolekcję z tego.
Były mocne zakupy w Biedronce. Tu mamy sówkę, też jest mega mięciutka. Bardzo polecam, aksamitna.
Gang słodziaków.
Tutaj mamy...
Możesz się tam zaliczać. <laughs>
<laughs> Tu mamy kotka, który jest ze mną bardzo długie lata już. Nie wiem ile. Miałam może 8 lat, może mniej, może więcej, nie pamiętam. Ale prawie go ukradłam ogólnie, to jest historia życia, nie? Prawie go ukradłam, był ze mną na każdych wakacjach. Tu mamy, o, tu mamy takie rodzeństwo dosyć, parkę. To jest Florek. A to nie pamiętam, totalnie nie pamiętam, jak go nazwałam, ale to jest rodzeństwo z nadmorza, polecam. Bardzo mięciutkie, dostałam w prezencie. Tutaj mamy pieska też z Biedronki i tu mamy świnkę też z Biedronki. Ogólnie Biedronka jest moim sponsorem. Dziękuję Wam bardzo. Czekam na współpracę. Polecam.
Szejkujcie telefonami.
Szykujcie, no właśnie, szybciej Biedronką, bo to jest bardzo, można fajne okazję sobie wyszejkować. Także polecam. I pozdrawiam wszystkich fanów Violetty. Mam nadzieję, że rozumiecie ten przekaz. <laughs>
Co jest? O Jezus, Kraina Lodu, miałam obsesję na punkcie tego.
No co? O! No, Kraina Lodu też jest super świetna. A Myszka Miki po prostu też jestem fanką.
To jest mini.
Mini, ale wiem, że mini, ale Miki... O! Mam nadzieję, że są tu ludzie, którzy oglądali Klub Przyjaciół Myszka Miki, tak? I butik Myszki Mini, tak.
No coś takiego.
Butik Myszki Mini. To też było świetne, kocham to oglądać, oglądam do dziś. Także polecam. No i pamiętajcie, zawsze team tylko Leon i Violetta, nikt inny, żaden inny partner nie podskakuje, nawet taki Tomas, nie ma, tylko Leon i Violetta. Polecam serdecznie.
Witam Was w kolejnym dniu, mamy środę i ja już jestem po lekcjach, miałam też korepetycję z matematyki i powiem Wam, że dzisiejszy dzień był nawet spoko. Nie miałam kilku lekcji, ponieważ mi odwołali, między innymi miałam zastępstwo na angielskim, nie miałam też polskiego, ale przenieśli mi na jutrzejszy dzień na matematykę, bo nie mam zaś matematyki, ale szczerze to chyba wolałabym mieć tą matematykę, nie wiem, jakoś tak po prostu. No i nie miałam jeszcze religii. W sensie, no ja jestem wypisana, więc mogłam sobie wcześniej pójść. I no, całkiem spoko dzień. Pokażę Wam mój dzisiejszy outfit, bo jest mega ładny, podoba mi się.
A więc tak on się prezentuje. Mamy tą bluzkę z Bershki, tą taką zasuwaną. No i do tego spodnie z Tailwhale i w zasadzie widzieliście już ten outfit, ale nie, mega mi się podoba. I też tak spiłam sobie włosy z tyłu spinką, ale nie wiem, troszkę mi się to teraz rozwaliło, no ale co się dziwić po całym dniu. Uczę się teraz biologii, co prawda nie mam jej jutro, ale jakoś nie mam strasznie zadana właśnie na jutrzejszy dzień, więc stwierdziłam, że sobie powtórzę to teraz. I przerabiam aktualnie metabolizm. Powiem Wam, że póki co jest całkiem spoko. To ogarniam i w zasadzie tylko tyle wzięliśmy, więc no, ale nie wiem, jako tako to całkiem przyjemny temat. Witajcie kolejnego dnia, mamy czwartek i miałam dzisiaj sporo lekcji, tyle mogę powiedzieć, i niedawno wróciłam ze szkoły. Mam dla Was parę rzeczy do pokazania, więc zrobię taki mini haul. I co mogę Wam powiedzieć? Nie pamiętam, czy wspominałam o tym na YouTubie, na jakimś filmiku, ale wiem, że wspominałam na pewno na Instagramie, więc wpadajcie na Instagrama, bo warto. Wszyscy, którzy są po prostu na Instagramie, wiedzą wszystko pierwsi, więc warto. Wpadajcie, nazwa Szkieletonka. I co mogę Wam powiedzieć? Dodawałam ostatnio na relację to, że kupiłam sobie sama róże i że ktoś mnie zaniedbuje i musiałam sobie właśnie sama kupić. I dostałam róże. Tak, wiecie, ta relacja była dodana w celach humorystycznych, żadnego naciągania czy coś, ale dostałam róże, dokładnie 5 róży, więc no, takie ładne różowe. Więc bardzo dziękuję osobie, która mi je dała. Ta osoba wie, o kogo chodzi. No i jest mi mega miło, więc teraz nie muszę sobie sama kupować różyczek w Biedronce. No i tutaj mamy ten mini haul, a więc mamy taki beauty blender z pojemniczkiem takim kawowym i on jest z Rossmanna. Następnie mamy peeling do ust, bo ostatnio moje usta coś wydziwiają, więc stwierdziłam, że sobie kupię, również z Rossmanna. No i jeszcze taki kubeczek, który jest z Pepco, mega fajny. To jeszcze jest do tego rureczka czy tam słomka. I tak, to jest cały haul. Dałam sobie te róże tutaj koło łóżka i powiem Wam, że nie przyszedł mi wazon, bo sobie zamówiłam na Sinsayu taki jeden fajny i mi nie przyszedł, nie zdążył, więc na razie są w takim, może jutro przyjdzie, zobaczę, ale no, tak to się prezentuje. Hejka, witajcie w kolejnego dnia. Mamy dzisiaj piątek i ja już wróciłam ze szkoły, skończyłam o 11:15, więc całkiem spoko. Zrobiłam sobie dzisiaj w ogóle takie kucyczki, które całkiem spoko się komponują w ogóle z tą bluzą. Nie wiem, jakoś tak fajnie to wygląda. No i następnym razem zrobię sobie z tych kucyczków takie warkoczyki. No to są moje super plany na fryzury. I nie wiem, będę musiała się nauczyć jakiegoś fajnego koka robić, bo też chciałabym coś takiego przetestować. Ja normalnie szaleję z tymi fryzurami, ale naprawdę nie wiem, o co mi chodzi.
Piszę sobie teraz notatkę z biologii. Dostałam w ogóle z biologii piątkę z aktywności, więc jest super, podoba mi się to, mam piątkę, piątka z biologii na pewno się przyda, no i na pewno nie narzekam. Przyszła do mnie taka oto biała bluzka z suwakiem i ja mam już taką tyle, że niebieską, zresztą ostatnio Wam opowiadałam i powiem Wam, że nie żałuję, że ją zamówiłam, bo jest mega ładna i tak, będę miała taką białą oraz niebieską, więc spoczko. Cały czas zbieram te figurki z Harry'ego Pottera i chyba w każdym odcinku o tym wspominam, ale mam już 3 powtórki, więc jest super, ale mam te postacie, które tak jakby najbardziej chciałam, czyli Pottera, Rona i tutaj mamy właśnie Snape'a, więc tak. I w zasadzie nie wiem, jeszcze bym chciała Hagrida i Hermione, wtedy już bym miała taki cały komplet. Możecie napisać, czy wy też zbieracie i jak tak, to czy patrzycie na te kody na Kinder Jajka, które są na tych właśnie Kinder Joyach, czy po prostu bierzecie w ciemno, albo tam trzepiecie tymi jajkami, żeby wyczuć mniej więcej co jest. Zrobiłam sobie herbatkę do tego kubeczka, którego wczoraj wam pokazywałam, a w zasadzie nie wiem, czy to jest kubeczek, nieważne, cokolwiek. I tak się właśnie prezentuje z pomarańczami i cytryną. Teraz cały czas robię właśnie herbatę z pomarańczą, ponieważ moja mama ostatnio zrobiła, bo jej się, nie wiem, chyba nudziło w życiu. I jest genialna, więc szczerze Wam polecam. Jest, no, przepyszna. Bawiłam się troszkę tym opakowaniem i w ogóle tym beauty blenderem w pewnym sensie. I pokażę Wam w ogóle, jak to wygląda w środku, bo Wam nie pokazywałam. A więc mamy beauty blendera, który jest mega mięciutki. No i w środku się to tak prezentuje. Tutaj ma taką w ogóle, nie wiem, fałkę. Nie wiem, za co ona służy, ale okej. I no taka jest. Chyba że to do mycia może być. Nie wiem, ja dopiero będę odkrywała funkcję tego, ale nie dawałam tego na toaletkę, bo mi nie pasuje wyglądowo. Więc nie wiem, będę musiała to gdzieś dać, ale gdzie i jak to nie mam pojęcia. Ale coś się na pewno ogarnie, więc... Taki news życia tego roku i w ogóle to uaktywniłam się z powrotem na TikToku i nagrywam sobie świetne TikToczki. Normalnie idzie mi to genialnie, ale możecie właśnie wpadać na mojego TikToka. Nazwa to jest podłoga Wiktoria podłoga XD. Napiszę Wam ją tutaj, ponieważ ona jest taka trochę inna i zastanawiam się, czy po prostu jej nie zmienić, bo jednak jest taka, no nie do końca związana ze mną, ale coś tam niby jest. Więc jak coś, to będę Was informować, ale właśnie mam tutaj kilka TikToków dodanych z Anką, ze mną, no i tak, więc wpadajcie na TikToka. Piszę teraz lekcję z polskiego i mam temat o argumentach i muszę wymyślać sama jakieś tam 2 przykłady do każdego rodzaju argumentu i nie podoba mi się to, ale jestem już przy końcu, więc jest jakiś sukces.